Face to Face
Face to face
Face Extremo.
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 Niestety Rockstar naprawił to, że widzimy teraz, kiedy została utworzona dana mapa, aczkolwiek jak gramy playlistę, to wywala po każdej mapie i musimy od nowa
Dobra, gdzie jest Hogaty? Gdzie jest Hogaty? Gdzie jest Hogaty?
Ej, chłopaki, bo ja sobie jakiegoś taki pojazd dziwny wybrałem.
całą sesję robić, więc...
No właśnie widzę, kłada.
<laughs> Taki niepasujący do reszty.
Dziwny pojazd dla dziwnego człowieka, rozumiemy.
Ja też wziąłem dziwny, czyli najszybszy jaki jest.
Najlepszy, no.
Tak samo jak ja.
Pozdrawiam. A twój jest gorszy.
Pan jesteś gorszy. Pan na siebie.
<laughs>
O, o. No to będzie ciekawie.
No dlatego popatrzyłem i stwierdziłem, że twój jest gorszy.
Ej.
Wyrównywanie, gdzie jest wyrównywanie?
O, bombka.
Nie, nie, o, dobra.
Co się wydarzyło?
Jest, jest.
O!
O!
Dobra.
Siema.
Przetrwałem.
Dobra.
<laughs> Bartek, łatwo z tobą.
Te.
O nie, dobra, soluwa gość.
<laughs>
To stara damo.
Oj.
Ło?
Oj!
O!
Ło?
Krzaczki.
What?
No jedźże szybciej!
What?
No, krzaczki mnie zwolni.
No jedź!
O, no, no! Nie! Dobra, udało się.
Który ze mną tam wypadł?
Polecieli ja.
Don Mateo.
A to Don Mateo, ja myślałem, że to Bartek był ze mną cały czas.
<laughs>
Nie, nie, ja jestem czwarty, drugi jestem.
Ja. Bo ja tak...
A, ja w ogóle się śmiałem z Bartka i myślałem, że ty ze mną łeb w łeb tu szedłeś, a to z Don Mateo było.
Limuzynem. Ha!
Tak.
Tak, bo ja się sfokusowałem na tobie,
<laughs> A ja beka z Bartka.
A to beka z Don Mateo
No.
mówię, ale go w dupę trzasnę na tym
jednak powinna być.
No dlatego myślałem, że to Bartek był, nie?
wylocie.
Bo takie teksty rzucał.
Aha.
No.
It!
Ty szmato!
A! Pięknie!
O, no już wiadomo, co se The Blueq przeskrobał.
<laughs>
O nie.
Okej.
Tak oberwie Hogaty.
O, buggy rampą jechał,
Bagram.
I tak oberwie Hogaty, kappa.
dobrze, że nie zjechałem jednak do niego.
<laughs>
Dobra, Bartek!
Bartek!
Zostawić mnie w końcu.
Żartuję, ja Bartka nie biję, ja Bartka nie uderzam.
Od kiedy?
Rowerek!
Rowerek?
Pan.
Rowerek? Ja wiem, co Bartek zrobi, jak ja będę jechał rowerkiem.
O nie, Bartek będzie! O nie, no! Bartek przecież... O nie!
Co Bartek zrobi?
Widziałeś to, co się wydarzyło, nie?
Tak, tak.
<laughs> Dzielny.
Tak.
Rowerek masz, Blower?
Tak. Tak.
O, jak mi
Jaki...
Ma rowerek.
przykro, kolego.
No nie mogę.
Wszyscy mamy rowerek.
Co tak szybko?
No to co mnie to interesuje?
Zwolnij.
Gdzie wy jesteście?
Nie jest tak szybko.
Dobra, ominąłem.
Cholera.
Zwolnij trochę tym
A.
On tego nie zrobi, nie zrobi, nie?
rowerem.
Okej.
Chłop co robi? No nie no.
Ciao.
Naprawdę.
Ale gnojek perfidny.
Ciao, ciao.
Biegniemy.
No, ostatnio właśnie biegłem i chłop mnie
<laughs>
Fantomem.
fantomem dupnął.
Tak. Widziałem tego shota.
Piękne to było, prawda?
Tu masz to, Don Mateo?
Tak, widziałem też tego shorta.
I to najgorsze jest to, że ja już byłem przed samym tym checkpointem ze zmianą pojazdu.
Ojejku, jak mi przykro z tego powodu było, naprawdę.
I mnie dupnął. Ale Bartek, ja ci wtedy wiesz, co obiecałem.
Nie pamiętam.
A no.
No, przekopę na
<laughs>
O, przykopa?
kolejny raz taki.
Czyli co, że teraz?
Ale teraz to przyjdzie...
Zobaczymy za moment, jak będę jechał samochodem, a Bartek będzie dalej biegł i tuż przed samym checkpointem.
<laughs> Samochód.
Ale nie, dlaczego taki jesteś chamski?
Night Shark.
Aha.
<laughs>
O, jaki
<laughs>
I mówiłem, Bartek, zobaczymy wtedy, jaki będzie płacz.
idealny pojazd do przekopy, ty. Dobry pojazd do przekopy. O, jest po lewej.
Aha.
Drzewo ratuj!
<laughs>
<laughs> No co?
Czemu nie idziesz, Bartek?
<laughs> To ty jesteś.
No chodź.
Zostaw mnie!
Czołg.
Ła.
Dobra.
A, no, to czołg.
Aha, wpadłem.
Nie
Fajnie.
Ładne kolorki.
spadłeś!
Wpadłem!
To?
Przecież mówię, że spadłem, tak mnie strąciłeś, że do wody poleciałem.
Przecież ja... Chłopie, jak ja w ciebie praktycznie nie wjechałem! Co
Ha?
Wjechałeś mnie bokiem.
jest z tą grą nie tak?
O!
Bokiem we mnie wjechałeś, ja po prostu tak postępowałem sobie po
Halo!
Ej, a ja
betonie i spadłem.
to sorry, ja nie chciałem w ciebie tak mocno, wiesz, ja tak...
O! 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 O!
O Jezu,
O! O!
Zapamiętam.
Ja
Skill test!
nie!
Nie!
dosłownie, Bartek, tak leciutko cię
Spadłem!
Spadłeś też?
chciałem szturchnąć, nawet u mnie
Tak, tak.
To fajnie.
nie spadłeś po tym.
Szturchnąłeś właśnie.
I tylko tak sobie stałem i patrzyłem, o, idealnie, nie poleciałeś ani nic. A ty mówisz, że spadłeś i nagle się tepnąłeś.
Właśnie tak. Właśnie szturchnąłeś mnie tym, szturchnąłeś mnie drzwiami. Jakby.
Ha?
Zamkniętymi?
No.
<laughs>
Ciekawie.
W sensie o tą stronę, no.
Bokiem po prostu.
Od strony drzwi.
Ale to tak leciutko dosłownie, ja cię nawet
Oh man.
O nie! Uważaj, uważaj.
tak muśnięty
Oh man.
Oh man.
zostałeś.
Oh man.
Ciekawe.
Ale się wdupcyłeś pomiędzy budkę a zakąskę.
Chciałem, ale... Spokojnie, przyjdzie kreska na matycka, jak to mówią.
Ale to Bartek, wiesz, to w tym momencie można powiedzieć, że się zemściłem.
Wózek golfowy? Dobra.
A nie, że ty masz jeszcze z czego się mścić teraz.
Nie.
No.
Tak, mam do tego
Aha.
Aha.
prawo. <laughs> Będę się
Oho, to teraz mamy Golf Club.
Nie masz żadnego prawa.
Mam do tego prawo. Dawaj, na dwa fronty ich.
Chłopaki, pamiętajcie, że Blueq jedzie za mną, jedzie lewą
Na dwa fronty ich dawaj.
Tak, tak.
stroną, jest nas dwóch.
Daj go!
Aaaa!
Jak ty mogłeś go nie trafić?
Jest, wypadł, wypadł, wypadł.
Jak ty mogłeś go nie trafić tak ogólnie?
Normalnie.
Wypadłem i tak i tak.
Awansowano ci...
Ale jak Bartek go nie trafił, to ja nie rozumiem.
No daleko byłem, więc...
Dobra, nadrobię swoje straty, spokojnie.
O! O!
Widzisz, dwóch strąciłem.
O, ho,
<laughs>
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
ho.
Ajajaj.
Ale jak nie mogę go trafić?
No ładnie.
No ale nie trafiłeś, Bartek!
Pa, pa,
Trafiłem drugim razem,
O, zajebiście.
pa, la, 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 sia, la,
nadrobiłem, tak?
To był fakt!
la, la.
Nie trafiłeś chłopa na wąskim
O, o.
Bo może nie chciałem go trafić, może chciałem być miły jak ty, chamski.
przejeździe. Aha.
No, no, wiadomo, wiadomo.
Aha, no Bartek za
No tak.
No.
każdym razem. No jasne, jasne.
Zawsze jak nie trafia, to akurat chcę być miły.
Okej, dokładnie.
<laughs>
O!
Tak.
Dokładnie. Czyli przeważnie zawsze.
Busta, dzięki, dzięki.
No okej, dobra, dobra, rozumiem.
Zawsze jestem miły.
Dobra.
Mhm.
Nie dla
Nie.
Jaki pojazd?
Hogatego?
Zawsze starasz się według swoich, wiesz, swojego
O, Devastate.
Dla Hogatego oczywiście nie jestem miły, ale dla reszty się staram.
opisu tylko i wyłącznie.
O.
A,
Zobaczmy.
A?
i dla reszty się stara, okej.
Tak. Tak mogę.
Okej, okej.
O właśnie, Blueq, to mnie strąciłeś, prawda?
Okej.
O nie, nad drzewem i w drzewo!
Pyk.
Kurde, a chciałem tak.
Pamiętam, właśnie.
Jedziemy.
Za słaby samochód jednak, za słaby, żeby to zrobić.
Co?
Ty mnie strąciłeś wcześniej. Dobra, zapamiętam to.
O nie, ja teraz muszę tym swoim jechać gównianym.
Oho.
Uda się?
<laughs>
<laughs>
Jest! Udało się. Oh shit!
Aha, dzięki!
O, to było dobre.
A nie byłeś pierwszy?
Nie byłem.
No jak nie?
Jak nie? Byłeś!
Blueq
Jak nie?
Byłeś!
był pierwszy.
Jak nie byłeś?
Blueq był pierwszy.
Ta, no.
Bartek, ty kłamiesz po prostu mi
Jak znów.
<laughs>
prosto w oczy, stary. Kłamiesz mi prosto w
O nie, on poleciał!
Co za chłop.
oczy.
O, spadłem. <laughs> Za mocno.
Nie byłem pierwszy, jeszcze kłamie.
Meta, ale... O nie, kosiarka.
Nie byłem
O
Prosto w
pierwszy.
nie!
oczy. Ale najlepsze jest to, że strąciłem każdego z was i jeszcze pojechałem dalej.
Nie byłem pierwszy.
To było piękne zagranie.
O no no. O no no.
Piękne zagranie.
O no, no.
Oszust, oszust.
O no no.
Oho.
Oho!
Nie!
Oho.
O!
Oho, no i Hogaty jedzie!
Nie!
Nie!
I koty pojechał sobie do mety już, nie?
O, Wiedziałem, jak Bartka uniknąć.
<laughs>
Ja wiem, jak Bartka uniknąć. Trzeba jechać do niego, a nie od niego. To jest to. Żeby Bartka uniknąć, trzeba z nim próbować na czołówkę się zderzyć, bo on będzie myślał na odwrót, że ty jedziesz w drugą stronę.
Aha!
Rozgryzł mnie, kurczę. Najgorzej, trzeba będzie taktykę zmienić w przyszłości.
Ja widziałem Blueq w lewo, żeby uniknąć, Don Mateo w lewo, żeby uniknąć, a ja w
Tak!
No właśnie, nie, Blueq był bardziej z prawej, ja próbowałem bardziej w lewo.
prawo, żeby na niego. O, I widziałem, jak pięknie poleciał, stracił już kontrolę po pierwszym palnięciu, już poleciał całkowicie do końca w lewo.
No, coś tam.
Przeciągnął Dona Mateo jeszcze i nara.
God damn. <laughs>
Dlaczego Bartek jedzie szybciej ode mnie, a ja jestem trzeci?
Zrobiłem to, co mi należało.
Dawajcie boosta!
Bo on jedzie czwarty.
<laughs>
Nie, jedzie drugi.
Jadę drugi.
To jakim cudem jedzie?
Jadę drugi.
Może ma przerobioną kosiarkę.
Drugi.
Tak, tak!
Nie mam. Kosiarkę, tak.
Stuningowana kosiarka. Mogliby tutaj zrobić
Jezu, ale mnie te podsłuchy w tej grze denerwują, nawet kosiarki tuningują.
na tym face to face powinni zrobić to, że są te randomowe samochody, jak się F-kę przytrzyma.
No.
Bo ostatnio takie face to face'y były, że
O, to było ciekawe.
A to jest, ale to chyba jest stary te jeszcze.
jeździliśmy randomowymi samochodami.
Stary model tego face to face'a mi się wydaje.
A może nowy model?
Stary, stary, się nie znasz.
O.
Może nowy?
Może nowy.
Nie znasz się.
Ale
Może nowy?
Nie znasz się.
kurde, uwielbiam te face to face, to jest traktor na koniec, nie?
Let's go!
Taki
To...
No.
Ne,
O
kosiareczka i se
tak.
bieganie to...
jedziesz, nie?
Tackle the Shark, także będzie ładna mapka. Przynajmniej mam taką nadzieję, że
Uncle the
Oby.
ładna mapka z takim fajnym rekinem.
Shark.
No na prawo jest rekin. <laughs>
Mhm.
Nie.
Gdzie na prawo?
A, jest.
A. <laughs> No jest, to prawda.
No.
I to był ten fajny rekin.
Tak.
Nie,
To był ten fajny
To może
przed nami.
rekin.
Patrzcie
O
w takim razie
na to.
jest, jest i rekin.
kończyć mapę.
Uuuu.
No.
Fajnie, Bartek, fajnie.
O ty tutaj wjechałeś.
Megalodon normalnie.
Jak ja jadę przed tobą, mogłem w ciebie wjechać, jadący z tyłu w mój bok.
Fajny.
Normalnie. Co ty tak?
To sobie pojadę. <laughs>
Wow, Bartek.
Pojedziesz.
Tak, skok to jest, to prawda.
Chciałem, że próbujesz mnie uderzyć, dlatego
No
Jest.
mówię, zrobię unik niczym James Bond.
chciałem, ale tak. Chciałem PAT walnąć, ale no. Oj!
Ja nie trafiłem!
No
<laughs>
Wow!
i to jest zakręt, na którym należy zwolnić, jak to na shortach mówiłem.
O! Dobra. <laughs>
Także.
Nie ograłem sorry, także sorry.
Tak.
Ale widzowie zawsze mówią, nie, oni nigdy nie wypadają z tego zakrętu.
Nie,
No i widzicie.
Nie wypadłem, nie wypadłem. <laughs>
nigdy nie wypadają te, ale ja wypadłem trochę z innej ten,
A są jednak ludzie, którzy
No.
bo ja chciałem The Blue'ka, a The Blue'ek mi
wypadają z tego zakrętu.
No.
uciekał i...
No ja już musiałem uciekać.
No i widzicie, jednak ludzie wypadają z tego zakrętu.
Ogień.
Jednak ludzie wypadają.
Pozdrawiam.
W ogóle mi się coś przypomniało. Ja chciałbym kogoś pozdrowić, bo rok temu
O.
Co chcesz?
Oho.
dołączyłem do ligi sim racingowej.
Aha.
Tam był taki ziomek, który
To się wytnie.
<laughs>
zobaczył...
<laughs>
O, ty dziadu przybrzydły.
Hehehe.
I tam był taki ziomek, który powiedział, ej, ja cię kiedyś gdzieś słyszałem od Hogatego, ty ten, a ja mówię, no ta, a on mówi, o, oglądam Hogatego, ja mówię, to weź mnie tam kiedyś pozdrów, jak będziesz na nagrywkach, nie?
O.
No i tak rok minął <laughs> od momentu i ten, ja chciałbym pozdrowić Orton to Kozak, pana
<laughs> I się przypomniało.
O,
Ortona.
Dobra, od tego
Pozdrawiamy.
Orton to kozak. Ja kojarzę chyba tę nazwę, mam wrażenie.
Orton to Kozak.
momentu
O!
Tak, pozdrawiam, doczekałeś się w końcu.
wycinamy.
<laughs>
Aha, fajnie.
O.
Orton, ale jak Randy Orton i to kozak, to nie szanuję.
Ech.
Randy'ego Ortona nie lubiłem nigdy. Też żmija była przebrzydła.
Lecę! Leciałem.
Akuratnie. To jest taki
No.
Dobra.
zawodnik WWE.
WWE, no.
W każdym razie odbębnione.
<laughs>
Hehe.
<laughs>
Odhaczone, kolejna rzecz. No to teraz wiesz, przysługa za przysługę, on będzie ci też coś krewny.
On też się pozdrowi.
Niech da ci wygrać czy coś na tych sim racingach.
Właśnie, Orton, teraz musisz dać mi wygrać wyścig, nie?
Bo ciężko bez tego, nie?
Musisz wyprzedzić wszystkich, zrobić kręgle i dać mi wygrać.
Okej, tego nie chciałem naciskać, co prawda.
Okej.
Nie
No dobra.
Gdzie teraz?
naciskajcie spacji w locie, pamiętajcie.
Kurczę, o
Okej.
Aj, tak, no, no.
kurczę, za późno.
Nie opłaca się kompletnie.
Cyk.
I cyk.
No zobaczmy teraz, co.
I
Nie, nie, o
Może być...
pyk.
O nie, ja jadę prawą.
Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus.
To?
Jajca.
No nie wiem, Bartek, bo twoja reakcja brzmiała, jakby
Zobaczysz sobie.
Dobra.
coś ciężkiego miało być.
Wiatraczki, no,
Bartek po
Dlatego
wiatraczki, wiatraczki.
prostu Jezusa ujrzał.
zastanawiam się, co...
Wiatraczki, wiatraczki, wiatraczki.
Najprostszy rodzaj wiatraczków w tunelu.
A ja prawie je palnąłem.
No to nie wiem, to chwalisz się czy żalisz w tym momencie,
Tury, tu, tu, tu,
O, rekin.
bo ciężko wyczuć.
tu.
O, rekin! A powiedz rekin, o... Nie no, żartuję, żartuję. Nie, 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 nie,
Dobra.
To nie.
nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Ja nie zrobię?
No dobra.
Ja nie zrobię?
Nie, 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 nie.
O, no, no, no.
O.
No, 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 no.
<laughs> Big no, no.
No, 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 no.
No, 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 no.
Słuchaj, sam chciałeś.
Kto tam skrócił? Kto tam skrócił?
Ja jadę do rekina.
Ale dziad naokoło pojechał, jeden poleciał.
No. Poleciał.
Ja w rekina pojechałem. Kto pojechał naokoło zamiast do rekina?
Ja też. No właśnie.
Ja.
Czemu ty oszustem jesteś? Oszuście jeden.
O no, no.
A skąd mogę wiedzieć,
Nie!
O no, no.
że w rekina?
Spadłem!
Bartek, bo jak masz dwie szare komórki...
A ja nie mam.
No.
No to widać akurat.
Aj, aj, aj.
Widać, no. Słychać i czuć.
Nie, akurat to nie wiem.
No, powodzenia. Ciekawe. Mam nadzieję, że karma cię dorwie i dojedziesz tu za pół godziny, dolecisz w takim razie do tego punktu.
No i może dolecę, ale będę przynajmniej.
No ja też jestem, a nie oszukiwałem.
Ale kto pytał?
Tylko gdzieś mi Don Mateo zniknął.
No ja wypadłem na loopingu.
Dobrze ci tak.
Też wypadłem, no.
Dobrze wam tak.
O, przykro.
Kurde.
O, no, uważaj, bo jeszcze ci
O.
Przykro mi.
uwierzę.
<laughs> O, przykro, Don Mateo.
No. Nie to.
Oj, biedny ty.
Dobra tam.
No i wcale nie jest przykre. Dobrze mu tak.
Bartek dalej leci.
Dobra.
<laughs> Dalej lecę, ale już widzę punkty.
Dobra, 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 dobra. Jest.
Jezu, serio?
O kurde, jeszcze dolecieć tam trzeba, dobra.
Tak, on dalej leci. Ale jest szansa, że nie przejechałby loopingu, więc może nawet wyjdzie na plus na tym.
Dobra, już doleciałem. Już doleciałem. Wielkie mi co.
No, bo doleciał przed nami, nie? My wypadliśmy na loopingu i doleciał przed nami.
No właśnie, a on nie wyleciał.
Właśnie, lamusy.
Widzicie, to Bartek po prostu w tym towarzystwie ma 135 IQ.
Lamusy to po cicho tam.
Jest po prostu oszustem i mitomanem. <laughs>
Nie jestem co? <laughs>
Dobra, Bartek, odpowiedz mi na jedno pytanie.
Nie.
Czy jeżeli powiedziałbym, że ty w tym towarzystwie wychodzisz na tego, który ma 101 IQ, to znaczy, że byłoby dobrze czy niedobrze?
Nie. Niedobrze.
Okej. A dlaczego?
O.
Bo to są całe tempaki, kurde. <laughs> Na tej mapie.
Co?
Nie.
What?
Co?
To co słyszałeś.
Jakie tempaki? Czemu mnie obrażasz?
<laughs>
Nie obronią sobie na fakty.
Okej.
Jest ten zakręt.
A jaki jest fakt?
Tutaj tempaki.
Mhm.
Ale tu poza tobą nie ma żadnego.
Niemiło.
<laughs>
Aha.
Wow!
A się odezwał przed sekundą.
Wow! Wow! God damn!
Poza tym, sorry Don Mateo, nie słuchajcie trzeciego miejsca.
Mocno. Mocno.
O, ho, ho, ho.
O! Kurczę, Don Mateo, czy pozbierasz się po takim punchu?
Cholera, ale mnie zroastował. Nie, ja chyba po prostu wyjdę i się obrażę.
Odpuść, odpuść.
Obiecujesz?
O, obiecuj, dokładnie.
Odpuść, syn.
Niech wyjdzie.
Zaraz pójdę na freestyle jak syn młynarza.
Niech wyjdzie.
Na bitą śmietankę pójdziemy.
<laughs>
Gościu.
Kto cię tam zaprosi?
To jest bita ekipka.
Coś tam może zaprosić, no.
No ja myślę akuratnie, że Bartka prędzej by zaprosili niż ciebie, Don Mateo, na bitą śmietankę.
Co ty?
Pozdrawiam.
Nie no, co ty? Za co? Z jakiej racji mieliby go zaprosić?
Nie no, co ty, tata?
<laughs>
A to jest w ogóle wędka chyba.
Tak!
No tak.
No, teraz tak patrzę.
<laughs> Siema.
Zauważyłem dopiero.
No siema.
Siema, pani, nie odzywam się. Tylko oszukuję.
To. A, to ja.
<laughs>
A się odzywam. Tylko teraz się staram dogonić, także ciężko się z tym odzywaniem troszkę.
Też na EC, no.
A, czyli jednak, czyli
<laughs>
No.
Bartek, czyli się nie odzywasz w ten sposób, nie?
Tak.
Nie
A źle w
On się odzywa, ale
odzywasz się.
ogóle za tobą poleciałem, no jak ja
mało.
<laughs>
dupia.
O!
Zagadujesz mnie, gnoju.
O, a kto to tutaj nagle, kurde, tak
O.
Ja.
blisko trzeciego miejsca?
Liczyłem do samego końca, że za mną tam polecisz.
O.
Oj, oj, oj.
No cóż.
Co się wydarzyło, Bartku?
Zagadałeś mnie, gnoju.
Oj. Zagadany jegomość.
Tak.
Ja przypominam, jakby ktoś nie wiedział, to po prostu jak się gada i się mniej skupia na wyścigu, to się
Zagadany.
No ciężej.
trudniej jeździ.
Tak.
Tak.
Jeżeli się nie odzywa człowiek, no to ma trochę łatwiej.
To
To fakt,
Faktycznie.
prawda.
to fakt.
Dlatego patrzcie, jakie fory im daje, nie?
No.
Cały czas gadając.
Chory, chory.
Masakra. Masakra, dobra. I teraz tak, byle dolecieć do
O, Mateo 6.
Cześć, cześć.
Szarka. Okej.
Ja też sobie polecę sobie, zobaczę, co tam jest ciekawego.
<laughs>
<laughs>
Bartek po raz pierwszy lecąc prawidłową drogą wytyczoną przez twórcę gry. No też se polecę, zobaczę, jak to jest jechać zgodnie z zasadami.
Nie wiem, może to nie być takie nudne.
Niemożliwe.
Wydaje.
Może nie być, może nie być.
Miałbym się, jakby nie trafił.
Trafiłem, ja nie jestem tobą.
Ha, ha, ha.
O, ale w sumie to prawda, akuratnie tu ma Bartek rację.
Wow. Tu? Tam?
Bo nie trafiłeś, Don Mateo.
A nie trafiłem, nie trafiłem.
A ja trafiłem na pierwszym, pozdro.
No.
A pierwszy to ty tam sobie nieźle naokoło poleciałeś, a nie trafiłeś.
Ta.
<laughs>
No tak, ale byłem dalej przed tobą.
<laughs> Ale w sumie tak,
To prawda.
Dalej byłem przed tobą.
też poleciał. Pierwszy naokoło, to prawda. Bardzo dobry, bardzo dobry panczyk.
Po prostu szukałem różnych wariantów tej
Zabawny. Ale
Udało się.
drogi.
Fajnie.
Bartek chce wygrać. Po prostu.
To fajnie by było, no. A chyba raczej już nie.
Znaczy wygrać drugie miejsce oczywiście, bo ja to z wami się nawet nie ten, w wyścigu jednym nie jestem, także. <laughs>
Odjechał.
Aha!
Kurde.
Znowu wypadłem.
A że tam się naprawdę
Lamusy, lamusy, słabiaki.
Znowu se wypadłem.
A żebyś się tam wydupił na sam koniec.
No dobra, to się wydupiam.
Na mecie.
Spacja.
No dobra.
Oj, wykręciła.
Tak.
Czekam, Bartek.
No i tak.
Masz szansę.
Dobra, jedź. Nie wydurniaj się.
<laughs> A jeszcze uwierzył, jeszcze uwierzył,
Dobra, chłopaki.
No próbowałem, no próbowałem.
jeszcze uwierzył na koniec.
<clears throat> Warto wierzyć do końca.
Tak, wiara czyni cuda.
Paliwo na maksa? Okej. Pełne. Pełny bak.